Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj e, taki odcinek o Lagosie. Miejsce, w którym mamy naszą konferencję Światowego Związku Baptystów. Miejsce, w którym żyje ponad dwadzieścia milionów osób. Jedziemy teraz na spotkanie e, baptystów. E, ma być ponad kilka tysięcy osób. Zobaczymy, ile tam nas będzie. W każdym razie tak sobie pomyślałem, że przy okazji trochę może opowiem o Lagosie i w ogóle o Afryce Zachodniej. Jestem drugi raz w Afryce Zachodniej. Kiedyś byłem w Liberii, kraj najbiedniejszy, po wielu wojnach. No i tutaj Nigeria. Nigeria, która jest krajem bardzo, można powiedzieć, dynamicznym, najbardziej dynamicznym, no i w pewnym sensie bogatym. Oczywiście trzeba wziąć pod uwagę, że tu mieszka ponad dwieście milionów osób. Ale zwróćcie uwagę, nawet to, co teraz widzimy przed sobą, że jest tu jakaś budowa, budowa, która jest związana z, no, można powiedzieć, solidną pracą inżynieryjną, czyli wysokie budynki, coś, czego nie ma bardzo często w innych miejscach, chociażby Tanzania. W Kenii już więcej takich budynków wysokich znajdziemy z jakimiś tam zbrojeniami i tak dalej, z betonem. W Tanzanii ciągle ziemia jest proporcjonalnie tania, ludzie raczej budują w taki sposób prosty, tradycyjny, czyli bez dodatkowego piętra. No tu widać ewidentnie jakaś taka dzielnica biedniejsza przed nami. Generalnie w Nigerii widzę znacznie większą agresywność, taką życiową, tak bym to powiedział. Tempo jest znacznie szybsze wszystkiego, to znaczy i różnych oczekiwań, roszczeń. Kiedy byłem na lotnisku, to wszedłem do łazienki, jakiś tam człowiek podał mi, pokazał mi drogę do toalety, co było absurdem, bo widziałem ją. Potem chciał mi strasznie usłużyć przez odkręcenie kranu, ale oczywiście za tym wszystkim stoi ostatecznie po prostu pragnienie tego, żeby, żeby coś zarobić. Tu wam pokażę, o, tu jest morze. Trochę, trochę dzisiaj pada, ale tak, tak to wygląda. Tu gdzieś musi być port. Chociaż nie wiem dokładnie, chyba, chyba za nami. W każdym razie yy, tak samo przy odbieraniu bagażu trochę musiałem czekać na wizę. Jak odbierałem wizę, to po prostu ktoś tam od razu mówi, że ja tutaj panu przypilnowałem, no i oczekiwał pieniędzy za przypilnowanie. Co jest kompletną bzdurą, bo po prostu no, musi czekać na mnie bagaż. No, to żadna osobista zasługa nikogo nie jest. Spróbowaliby mi nie, nie dać tego bagażu. Więc y, to są takie, takie, takie niuanse małe, ale niuanse, które właśnie jakby pokazują pewną, pewną kulturę.
miejsca. Ludzie są też, no właśnie, ludzie chcą się wyrwać. Chyba myślę, że ludzie chcą się wyrwać znacznie bardziej tutaj niż na przykład w Tanzanii czy w Kenii. Generalnie w Tanzanii ludzie nie chcą się wyrwać. Ludzie po prostu chcą żyć lepiej, ale myślę, że dla takiego typowego Tanzańczyka po prostu on chce zostać w Tanzanii, bo to jest jego kraj. Może chciałby mieć samochód, może chciałby, nie wiem, mieć krowę nową albo coś w tym stylu i zjeść sobie lepiej, ale generalnie chce sobie po prostu żyć swoim własnym życiem. Nigeria ma już jakby inną perspektywę. Nigeria to jest miejsce, gdzie ludzie chętnie wyjadą do Stanów, do Unii Europejskiej. To są ludzie, którzy właśnie chcą, chcą zmian. Także no taka, taka cecha Nigerii. Też ciekawe jest to trochę, że Lagos przyciąga, przyciąga Nigeryjczyków, bo tu się trochę jednak żyje lepiej. Tu są jakieś możliwości, perspektywy, mimo że jest bardzo biednie, mimo że nie jest łatwo znaleźć pracę, to i tak jest łatwiej znaleźć tą pracę niż, niż yy, gdzie indziej w Nigerii. Także wszyscy ci, którzy coś chcą zrobić, to właśnie lądują tutaj. A teraz jesteśmy na takim y, najdłuższym moście chyba w Afryce. I albo przynajmniej w Nigerii, ta pani nam mówi tutaj. Ale mi się wydaje, że to jest chyba najdłuższy w Afryce. Będzie naprawdę, naprawdę długo. siedem kilometrów ma. Oczywiście nie jest to taki, wiecie, jakiś wiszący most. On stoi na słupach, ale omija, omija te wszystkie właśnie dzielnice i łączy, łączy nas tą jedną część z tą drugą częścią, omijając to wszystko, co tu się dzieje po środku. Trochę wam przybliżę. Tak to mniej więcej wygląda. Trochę może opowiem o baptyzmie. Też baptyści są starsi od państwa. Są bardzo szanowanym kościołem tutaj, tra- tradycyjnym. Kiedy mówię tradycyjnym, to nie mam na myśli, że skostniałym, tylko po prostu znanym, z wiarygodnością pewną. I, no i to też dużo, dużo myślę daje. Pewnie coś opowiem oddzielnie jeszcze, natomiast generalnie Konwencja Baptystów ma tutaj kilka milionów członków, mają swój uniwersytet, uniwersytet, mają kilka seminariów. No jest to chyba taki najmocniejszy kraj, kraj baptystycznie w całej Afryce, chociaż wczoraj na nabożeństwie otwierającym był prezydent Środkowo, Republiki Środkowej Afryki, który jest baptystą. Także no to jest ciekawa, ciekawa sytuacja, jak to, Jak to w Afryce jest, często właśnie te kraje bardzo biedne, one, one mają silną baptystyczną tożsamość. Można na to oczywiście w różny sposób patrzeć. Tak przy okazji popatrzcie, to jest cały, w zasadzie cała dzielnica na palach przed nami. Wszystko jest na palach. To jest, o, tak to wygląda. Cała dzielnica zbudowana na palach. A dzisiaj trochę pada, czy padało w zasadzie, także taka mgiełka się unosi nad, nad, nad tą dzielnicą. To jest dzielnica rybacka. I no właśnie, tak to wygląda. W samym Lagosie jest ponad tysiąc zborów baptystycznych, a w całej Nigerii nie wiem ile, ale, ale no, są to, są to mocne, mocne struktury yy, i, i są bardzo dobrze zorganizowani. Dobrze, to tyle z Lagosu na dzisiaj. Życzę Wam błogosławieństwa yy, i pomodlę się o, o Nigerię. Panie Boże, dziękujemy Ci za braci i siostry naszych tutaj. Dziękujemy Ci, Panie, za to, że służą Tobie. Daj im mądrość, dodawaj im swojej siły, dodawaj im też nadziei, Panie, dawaj im zmieniać ten kraj dla Ciebie, Panie. Bądź uwielbiony w tym wszystkim, co tu się dzieje. Niech Tobie się to podoba, niech, niech wiele osób się nawraca i przychodzi do Ciebie. Polecam wspieranie mojej służby, więcej wiadomości w opisie. Z Bogiem i do zobaczenia.